<clears throat> Okej, siemano wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu, a to jest, jak widzicie, kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Black Mesa Source. O, jak widzicie, jesteśmy tutaj, gdzie skończyliśmy w poprzednim odcinku, czyli tutaj przed tą tamą. Kurwa, to co teraz się namęczyłem z rozwaleniem tych typów, powiem wam szczerze, nigdy nie miałem takiego motywu. Jak widzicie, mój poziom zdrowia jest <laughs> bardzo gwałtowny, że tak powiem, ale to, co tutaj się po prostu działo z 25 minut od kiedy skończyłem odcinek, próbowałem ich rozwalić. Już po prostu stwierdziłem, że olewam to, nie będę tego nagrywał, no bo kurwa, przecież ile można rozwalać garstkę żołnierzy, nie? Dopiero wtedy teraz mi się udało, kurwa. Powiem wam szczerze, to był chyba najtrudniejszy motyw, jaki mnie po prostu złapał na razie w Black Mesie. Możliwe, że... O, właśnie, możliwe, że w Half-Life'ie. W sumie nie dziwić się, miałem kurwa 50 HP, 53 chyba, czy tam ile. Więc no nie było zbyt ciekawie, tak jakby się wydawało, że będzie. No ale dobra, jedziemy dalej, kontynuujemy. Tam coś chyba, tam coś kurwa ciekawego może być w tym. Tu coś musi być ciekawego. No jest ciekawy gościu, apteczki dwie, broń jakaś kurwa. Która wygląda jak atrapa kurwa broni. No ale niech mu będzie, że to będzie broń. Dobra, ciśniemy dalej po tym całym terenie, nie? Czekajcie, sobie w ogóle bronię przeładuję wszystkie. O kurwa, tu coś, tu chyba będzie ten helikopter, nie? Tak mi się zdaje. Czy coś tego typu, nigdy nie lubię, właśnie, właśnie. Do wody. Ajajajajaj, jeszcze kurwa ryba. No świetnie. Zrób. Utopiła się ryba, nie? Dobrze. Dobrze. Trzeba chyba było bazukę znaleźć, nie? To trzeba tam gdzieś była bazuka. Bo trzeba to kurwa gówno zniszczyć, to ścierwo, co nad nami grzydyli tutaj. Uhuhuhuhu, ładnie mnie tu zapina. Będzie mnie zapinał na wieży jeszcze, nie? Dobra, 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 tu gdzieś musi być wejście, kurwa. No co wy gadacie, że tam nie ma wejścia? To jak ja mam to kurwa zrobić? Dobra, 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 płyniemy tam szybko. Bo jak to kurwa... A jebaniuśki. Uff.
No zaraz mi tlenu braknie i tyle będzie. Szybko i dobra, w dół. Dobra, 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 jak najniższy poziom. Jak on mnie kurwa widzi? Dobra. I teraz szybko gwałt. Ja bym to po prostu gwałtem nazwał. Widzieliście, kurwa, brakło centymetra. Jak to zrobić na hardzie? Jak to zrobić? Tlenu. No kurwa, zostaw mnie, ty szmato nędzno. Gdzie on? Ajajaj, jebaniuśki. Tak tego nie załatwimy. Jak on tu kurwa krąży, to ja tam nie wiem, jak mam się tam niby dostać. To mnie najbardziej ciekawi. Szybciutko, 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 Freeman! O kurwa, świetnie. Ale akcja, ja pierdolę. Ej, co to ma znaczyć? Jeszcze może powiedzcie mi, że mnie trafi. Ja się tu kurwa boję przebywać. O kurwa. No dobra, tam się otworzyło to. Skaczemy. Szybko. Do wody. Do tej kurwa gwałtownej. Nie wiem, co to jest. Tuby kurwa czy czego. Dobra, przelecieliśmy przez tamę. Zaporę czy coś tego typu udało się, kurwa. Mam nadzieję, że ten jebany śmigłowiec nam już to odpuści i nam da spokój. Ładnie mnie dojechał. No ale dobra, idziemy dalej. F6. Tu zaraz będzie ta walka w kanionie taka chyba fajna, nie? Że dostaniemy tam, wiecie, bazukę. Ale to tutaj, czy tam rakietnicę, czy co to kurwa za broń jest? To chyba za niedługo będzie. Ale fajnie, fajnie to wygląda, naprawdę. Patrzcie, kurwa, tam przed chwilą byliśmy. Gwałtownie się to stało, że w przeciągu kilku sekund zlecieliśmy na sam dół i nam nic się nie stało. No ale to w końcu Gordon, wiecie. O kurwa! Skąd te kiciusie się tu wzięły?
Ja nie wiem, ja nie wiem. Ej. Zostaw mnie, kiciusiu, no proszę cię. Bez przesady. Wow, chyba gdzieś będziemy wychodzić tam, gdzie nie powinniśmy wychodzić. O kurwa. Żeby to był ten kanion, bo wiem, że tam to była nawet masakra w Half-Life 1. A, jeszcze nie. Dobra, spokojnie. Dolny kanał? Tam jest jakaś drabina, tylko wątpię. O właśnie. O kurwa, kiciusie razy gwałt. Skąd ich się tu tyle nabrało? Chodź tu, bo mnie denerwujesz. Tak też myślałem, że właśnie ta drabina będzie chujowa. <laughs> Kurwa, jeszcze woda trzęsie. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Ej no. A tam coś jest, dobra. Tu jest drabineczka, tak. Trzeba było od razu, a ja nie. Jak głupi szukam. Co mam po linie wyjść? No co wy gadacie, że Gordon... Właśnie kurwa, tak też sądziłem. Myślałem, że Gordon umie po linach się wspinać normalnie. Tylko że to by już było za bardzo Indiana Jones. Gordon Jones, kurwa, od razu. Ładuj się, ładuj się tym hewem. Zresztą na środku pustyni jest hew, to ja nie wiem. Ej, ewidentnie słyszę... O nich mówiłem. Czemu te drzwi się nie chcą otworzyć? Kurwa, coś z tą liną trzeba zrobić. A, chyba że tędy przejść. No, dobrze. Chyba dobrze idę. No, dojdę do drabiny tej tutaj. Okej, dobra. Spokojnie, spokojnie, dobrze. F6 i jedziemy. Z kiciusiami. Jebaniuśki. <laughs> Ale mi życia zabrał. Tu nie ma min przypadkiem popodsadzanych? Bo ja tak... O kurwa, jest jedna. Jest druga. Jebaniuśkie, skąd one się biorą?
Kurwa. Skąd jakieś kici-kicie się biorą? Co tu się w ogóle dzieje? Skąd ich tu tyle jest? Zbyt gwałtowne to po prostu było. Tam byliśmy. Czyżbyśmy mieli tędy iść? Faktycznie? Tu w ogóle, kurwa, odgłosy są jak na wojnie, centralnie, jak w Ukrainie by się czuję. Ta drabina jest coś... A tu co to, kurwa? Otwórz się, skurwysynu. Nie chcesz się otwierać? Dobra, dobra. Odpuszczę ci to. Tu co będzie coś? Teraz się znowu czuję jak w kopalni. O kurwa. Chodź tu. A, tego wpierdolili. Chodź tu, kiciuś. O kurwa. Skąd on się tu wziął, kurwa, szmata? Ale widzicie, jaki tu... No nie. Serio.
Systems engaged. Morphine administered.
A sami widzicie, jaki tu jest poziom na trudnym... Kurwa. Tu nie ma żartów. Naprawdę. Ile oni mi życia zabierają. Przy 50% jeden kiciuś potrafi, kurwa, jednym strzałem w okolicy bardzo bliskiej ode mnie zabić mnie i to tak, kurwa, sobie wiecie. Tak na legalu. Dobra, trafię cię. Tam gdzieś jeszcze jeden jest szmaciarz. Chyba dobrze idę, nie? Nawet nie wiem, tam jest jakaś antena. O kurwa, nie. Squadron liderzy. Jebaniuścy, ile ich tu jest. Dobrze, że tu chyba nie mogą wyjść, nie? Bo ja sobie ich mogę... O! Tak, świetnie, świetnie, świetnie. F6. Tylko trzymam, kurwa, naboje do Magnuma, więc... <laughs> O kurwa. Coraz ciekawiej się robi. Coraz to ciekawiej. Później już może być nie tak ciekawie jak teraz.
Power 15%. Power 30%.
No kurwa, ewidentnie się chyba zgubiłem. Nie wiem, tu mamy iść? Coś otworzyłem. O nie, składron liderzy, ja pierdolę. Dawaj to HP. No. Ja pierdolę. Ile mi życia zabrali? Co za szmaty. No kurwa. <laughs> Widzieliście jednym ciosem. Całe HP mi chuj zabrał. A. Jebaniuśki. O tak to jest już na tym hardzie. A wiecie co? Czekajcie, zanim sobie ich rozwalimy, co tu jest w ogóle? A kurwa, ja myślałem, że tu coś jest, jakieś przejście kosmiczne czy coś. Dobra, jak tak, no to tak. Kurwa, traf sobie, Gordon, traf. Trafiłem sobie. <laughs> F6 i idziemy dalej. Firewater, to jest gwałt, a nie firewater. O nie, ciekawie się robi, gdy tak kurwa biegam po obcej dzielni. A dobra, wiem gdzie jesteśmy. Jesteśmy tu tak jakby na początku. Na początku. Dziękuję. Coś tu jest ciekawego jeszcze, czy... Ej, co jest? A, bo jeszcze te się B się otworzyły. Co tu pisze? Storm Drain Hatch. No, czyli ogółem pozdrowienia dla mnie. Chcieli mi powiedzieć explosives? Oż kurwa. To chyba nie wiem. A nie, w sumie łatwo widoczne są te miny. W Helu 1 w ogóle ich nie było widać, więc tu się cieszę, że w ogóle je widać jako tako. Tu są, dobra, chodźcie skurwysynki.
Muszę sobie trasę obrać, bo pistolet tu się akurat idealnie sprawuje, bo widzicie. Sobie mykam tak. Skurwysyńskie kiciusie. Denerwują mnie. Tu jest mi bomba. Tu jest... Tu normalnie jest jak w saperze się czuję. No skacz, bo mnie dojebią te kiciusie, Gordon. Skacz! Ty naga dziwko. Ale ten Gordon jest kurwa biedny, podskoczyć nie umie nawet. O, dzięki. Tam chyba mamy przejść, nie? Dobra, idziemy. I tam, i bieg, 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 bieg. Bo kiciusie gonią i szybko, kurwa. Dobra. Udało się. Okej, świetnie. Jako tako nam to idzie na razie, zobaczymy, jak będzie dalej. W tym kanionie coś mi się... Mam przeczucie, że będzie jakiś w chuj trudny moment i mogę sobie tam nie dać rady, no ale dalej to... Jeszcze gorzej może być tylko, kurwa. O, dobra, jesteśmy w dupie. Jest i kanion. Przeładujmy sobie kuszę, bo ona nam się tu przyda. Odrzutowce już napierdalają. Kurwa, świetny widok, świetny. I ja pierdolę te widoki. Widoki w tej grze oznaczają, że coś jest źle. Coś jest, kurwa. Nie tak. Dzieci składroniarze są. Kurwa, normalnie bez poręczowania idę. Ha. Wow, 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 wow. To nie jest zbyt fajne. Jak takie coś się pojawia. O właśnie, dlatego. No kurwa, ciekawe. F7. Bo to tak być nie może, że całe życie mi zadupcy, kurwa, wieżyczka, nie?
No, nie wiem, czemu ona teraz spadła, no ale dobra. 35 HP. Jest ponad to zacnie. Ale widoczki są, o kurwa, wyśmienite. Bez poręczowania się, tak. Wiecie, wychodzę. Ja pierdolę. Ten widok, kurwa. Nie, to jest dla mnie jakaś masakra. Takie widoki, kurwa, mać. Gdzieś słyszę składroniarzy. O, dobrze, dobrze. Gdzie oni są? O kurwa.
Vital signs critical.
O, dobra, dobra. Spokojna ich głowa. Damy radę. Jak to mówi Bob budowniczy, bo kurwa Bob budowniczy jest szefem, pamiętajcie.
Blood loss detected.
5 HP. <laughs> W chuj.
Vital signs.
Jeszcze więcej. Wow, wow, wow. Coś tu jest.
Death imminent. Medical attention.
A mówię, że ktoś do mnie z góry nadupca? Tylko, o, ciekawe. O, to jest akurat ciekawe, jak ja mam to zrobić? Najgorsze jest to, że nie wiem, kurwa, kto do mnie nadupca.
Vital signs.
Czy to z dołu jakieś... A tam są chamy, dobra.
User death imminent.
Masz bełta.
Medical attention.
No kurwa. <laughs> Bez poręczowania się mam tam zejść, szmaty? Tam jest... Tam to mnie kusi gówno, no.
Critical. Emergency. User death.
O kurwa. <laughs> O jebaniuśki, jebaniuścy.
Vital signs critical.
Ej, no. Ja tu bez poręczowania się stoję, stoję tutaj, a kurwa oni, nie wiem, czy za dużo wymagają chyba ode mnie.
Vital signs critical. Emergency. User death imminent. Seek medical attention.
O kurwa. Czemu ja do tej beczki nie strzelałem?
No, czemu ja tego tak nie załatwiłem, tylko kurwa jakimś okrężnym sposobem. Dobra. To jest normalnie taki pozytyw, że kurwa wiecie, no. <laughs> O kurwa! Tak też można. Tylko nie... Nie to... Nie! Krzycz. Ale dobra, żarty żartami, co ja mam tu zrobić, kurwa, bo to... No nie wiem, no. Przecież chyba nie mam na to tak zejść, nie? O kurwa. Dobra. Ach. Idealne pierdolnięcie. Coś tu jest nie tak, bo tak chyba nie mam tego przejść. Ja nawet jakbym miał tak to przejść, no to kurwa przecież ja nie mam żadnej opcji tam doskoczyć. Dobra, oni są już wybici, nie? A nie, dobra, jest opcja, cofam zdanie, jest, okej. Przeskoczyłem, kurwa, ale się cieszę. Ready, steady, ready, steady, ready, kurwa, steady. Szybciej, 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 szybciej. Grzej tą heroinę szybciej, szefuncio. Error. Ej, kurwa, ja im dam error. Error jakiś, dobra, trzeba schodzić, kurwa, rurą. A nie ups, error. Error, kurwa, error. A oni sami są jak kurwa error.
Minor fracture detected.
Wow. Dobra, udało się, zacnie. O kurwa. To jest zbyt gwałtowne zejście. I to bez poręczowania się to tutaj by było faktycznie ciężko.
Power 9.
Co to kurwa jest? Happy Meal? Fajnie mają ci, co tutaj robią. W chuj fajnie. Dobra, wiecie co? Ja myślę, że tutaj zakończymy ten odcinek. W każdym bądź razie ja się z wami żegnam. Zapraszam do następnego odcinka. No i to by było na tyle i cześć wam wszystkim.